Agnieszka Frączek Chocki klocki Coś takiego jest w tych chockach, że grzecznego zwykle klocka w mig zmieniają w łobuziaka. Myk i już gotowa draka. Bo gdy klocek spotka chocka, zaraz skacze hop do błocka. Z hukiem turla się po dachu. Aż kominy drżą ze strachu. Serenadę gra na tarce, Mercedesa pierze w pralce Albo na policję dzwoni, Piszcząc, że go mamut goni. Sama, choć nie jestem klockiem, Zawsze chowam się przed chockiem, A uparciuch za mną łazi. Boję się, że mnie zarazi. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.